Engwe model ep-2 Pro. Kolejny składak. Można prawie uznać, że składak, który się nadaje do kampera, choć chyba trochę nieszczególnie ze względu na jego rozmiary. Natomiast na bagażnik rowerowy jak najbardziej wlezie. Rower ten otrzymałem do testów od sklepu BuyMore.com. Wszystkie linki w opisie filmu. ep-2 Pro to rower składany, jest to typowy składaczek. Zaraz mechanizm składania tutaj zademonstruję i pokażę Wam, jak to działa i jak rower wygląda po złożeniu. Jest to składak typu fatbike. Fatbike, czyli taki rower, który jakiś czas temu, kilka ładnych lat albo już kilkanaście lat temu przywędrował chyba ze Stanów Zjednoczonych, jeśli dobrze pamiętam. Były to wtedy głównie rowery typu górskiego, służące do jazdy po piasku, po śniegu, ze względu na duże, szerokie opony na dużym balonie, opony niskociśnieniowe, które po prostu pomagają jeździć w takich właśnie warunkach. I te opony niskociśnieniowe zostały jakiś czas temu głównie przez Chińczyków zaimplementowane do rowerów typu składak. I tutaj mamy taki rower na 20-calowych kołach. Są to koła takie, rower